Manifestacja konkretnej osoby to nie jest manipulacja. Słuchajcie, to jest kwestia zrozumienia, jak działa rzeczywistość. Ponieważ my manifestujemy cały czas. Cały świat odbija wasze założenia na temat siebie, na temat świata, na temat konkretnych osób. I my nie jesteśmy w stanie, w cudzysłowie oczywiście, wpływać na zachowania innych ludzi. Kompletnie nie mamy na to wpływu. Każdy jest odbiciem nas. Nie tego, jaki mamy charakter, tylko naszych założeń, przekonań. I my nie zaczynamy manifestować wtedy, kiedy uczymy się technik. My po prostu zaczynamy być tego świadomi. I każde nasze założenie, każda opinia, każda myśl powtarzana w kółko, właśnie to jest założenie. I to właśnie tworzy nasz świat. I nie świadomie, tylko automatycznie przez to, co mamy w sobie. Więc jeśli wierzysz w to, że ktoś cię nie chce, że cię odrzuca, że nie jesteś wystarczająca czy wystarczający, to właśnie takie zachowanie w twojej rzeczywistości będziesz otrzymywać. Ale nie dlatego, że tą osobę zmanipulowałaś czy zmanipulowałeś, tylko dlatego, że w ten sposób twoje założenie zostało odzwierciedlone. I to nie ta osoba się zmienia dlatego, że ty wizualizujesz czy afirmujesz, tylko dlatego, że zmieniasz założenie i wtedy 3D układa się pod tą twoją zmianę. Tak działa podświadomość, tak działa pole, tak działa nasze lustro rzeczywistości, nie przez kontrolę, tylko przez to, co jest dla ciebie normalne i prawdziwe. Więc to nie działa na chwilę, chyba że zmienisz swoje założenia albo nie utwierdzisz tego po prostu w sobie, nie przekonasz swojego umysłu, tak? Albo po prostu potem wyskoczą twoje założenia na temat siebie. Bo często tak jest, że afirmujecie i za chwilę mówicie, on przyszedł na chwilę, za chwilę poszedł. Albo coś mi tam powiedział, a za chwilę się zmienił. Dlatego, że on cię odbija i ty afirmujesz, a za chwilę mówisz coś innego. Więc to nie polega na tym, że to działa na chwilę. To zawsze działa twoje założenie. I teraz pytanie, co ty uznajesz za prawdę? Wszystko jest w tobie.